Dzień dobry kochani, witam Was w najnowszym odcinku Natalia Penar z Mody Wzięte. Będzie się działo, ponieważ dzisiejszym partnerem moim i Waszym jest marka Vanda Novak oraz By Malene Birger. Zobaczycie cztery stylizacje w bardzo wakacyjnym, rozwibrowanym nastroju, prosto z Berlina, w którym de facto przygotowywaliśmy się do wydarzenia, jakim jest Charlottenwalk i praktycznie większość z tych stylizacji towarzyszyła mi podczas wydarzenia artystycznego w Berlinie. Ale zobaczycie też eklektyczne stylizacje i będą do nich należały i sukienki, i spodnie jeansowe, i fantastyczne obuwie, i spódnica, i koszula lniana. To wszystko fajnie razem zagra. Zobaczycie to w czterech stylizacjach, czterech odsłonach. Na koniec natomiast czeka Was, myślę, że bardzo fajna, optymistyczna, energetycznie część, ponieważ spotkam się z Brandonem.
Sono un moio, la partigiano.
Partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
De partigiano.
La partigiano. Da, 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 la, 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 la.
La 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 la. Oh bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Partigiano.
Brandon jest stylistą fryzur, który mieszka w Berlinie, a de facto pochodzi z Ameryki Południowej, z Panamy. I no tak, i przeprowadzał metamorfozę na włosach Żaka. Natomiast my w takiej krótkiej, myślę, rozmowie skupimy się na, myślę, że esencji, jaką jest podkreślanie kobiecej urody za pomocą fryzury, która również ma ogromne przecież znaczenie. Oprawia naszą osobowość, oprawia nasz nastrój, ale też wyraża nas w bardzo oczywisty sposób. Więc to będzie na koniec odcinka. W odcinku oczywiście pojawi się również kod rabatowy, który Vanda Novak przygotowała dla Was na nowości związane z marką, nowości obuwnicze. Będzie to minus 10% od cen nowych produktów, nowego obuwia. Co jeszcze? Kochane, informuję, że wciąż możecie kupować książkę Love, Balance i Styl. Link również pojawi się pod filmem. Przede wszystkim cieszę się, że tak książkę pięknie przyjmujecie, że dostaję od Was pozytywny feedback. I cóż, zachęcam do zakupu. Dajcie też znać, ponieważ powiem Wam, że chodzi mi po głowie Druk, inwestycja w druk, inwestycja w print książki. Oczywiście wszystko zależy od tego, ile z Was miałoby ochotę zakupić taką książkę, mieć ją na swojej półce, wracać do niej, mieć coś organicznego, coś, co można, no, z czym można obcować, kartki, które można przewracać. Dajcie znać, ile osób byłoby zainteresowane taką książką, jeśli bym już podjęła się druku. Jest to sprawa, którą cały czas rozważam, ale być może mnie do tego zachęcicie. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia odcinka. Ten znowu będzie miał w sobie narrację. Być może zrobię to po raz ostatni. Być może pojawi się ta narracja co jakiś czas. Ostatnio bardzo no, ta narracja, narrator gdzieś, głos, który pojawił się w moich myślach, przyjęłyście bardzo, bardzo entuzjastycznie, także ten odcinek również będzie miał swoją kontynuację w takiej formie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Subskrybujcie oczywiście kanał i zaczynamy. Miłego seansu. Dziś pokażę Ci skrawek Berlina oraz moją urbanistyczną i wakacyjną odsłonę. W roli głównej sukienka maxi, skórzane spodnie, lniana koszula i zdecydowanie moje ulubione letnie obuwie. Berlin jest odskocznią, która rozpędza mnie na moment. Tempo tu znacznie przyspiesza. Przyspieszają też projekty artystyczne, życie prywatne i zawodowe. Jesteśmy tu w związku z Charlottenwalk. Można porównać to wydarzenie do święta mody, Fashion Week, z tym, że tu na wybieg wychodzi sztuka, ta przez większe i mniejsze S. 3 i 4 czerwca wszystkie galerie oraz atelier na Charlottenburgu były otwarte, w tym nasza. Jak co roku rozścielamy na chodniku obrazy z industrialnego papieru, które na ten jeden moment stają się integralną częścią berlińskiej sceny artystycznej, sympatyków sztuki i tak zwanych nowicjuszy, którzy sztuką zaczynają się interesować.
Bohemian Chic. Moda w Berlinie, ta moja, personalna, nie berlińska, jest i bywa często eklektyczna. Pierwszego dnia maxi sukienka, niemalże do ziemi. Przewiewna z rozkloszowanymi rękawami od Malene Birger, jednej z moich ulubionych skandynawskich marek. Romantyczna i zarazem dziewczęca. Uzupełniona cielistymi mulami Georgia od Vandy Novak oraz skórzaną tubą The Room Berlin. W tę podróż zabrałam tylko jedną klasyczną torebkę ze skóry licowej. Uniwersalna, która jednak, jak wiesz, robi robotę. Z pewnością będzie to mój letni power look. Sukienka, która z letniej wersji mogłaby śmiało pretendować do roli koktajlowej. Ta oraz kolejne stylizacje mają cechę wspólną. Spory oddech w sobie. Poczucie nonszalancji. I tak lubię nosić ubrania, które są oprawą naszego nastroju i osobowości. Nie zapinam się celowo, jeśli tego nie czuję i nie ma to uzasadnienia na ostatni guziczek. Zresztą o tych ostatnich guziczkach piszę też w książce. Daję tkaninie pracować, rozpędzić się wiatrem, ruchem, swobodą. Myślę też, że z pewnością nie kopiuję trendów. To znaczy, jako stylistka przyglądam się im z ciekawością, nawet powiedziałabym dociekliwością. Natomiast bez względu na dominujące trendy czy tendencje, mam swój styl. Zawsze idę w swoją stronę. I świadomość siebie, znajomość siebie daje też dużą swobodę i otwartość na eksperymenty. Irene, przepiękna kobieta z Charlottenburga. Kobieta inspiracja, kobieta z klasą, którą za każdym razem podziwiam i przeszywam wzrokiem. Klasyczna muza. Jak pisałam w książce Love, Balance i Styl w rozdziale Wiek i ograniczenia, kobietom takim jak Irene wypada wszystko, a na pewno nie wypada stać się ze względu na wiek przeźroczystą.
Lniana koszula. Tak, to bohaterka tej stylizacji i zdecydowanie koszula i koszule lniane, ale też jedwabne, latem kocham. Przepraszam się z nimi po okresie zimowej rozłąki i chętnie wprowadzam do codziennych stylizacji. Prostota, zwyczajnie i zarazem niezwyczajnie. Do koszuli obowiązkowo dżinsy, obowiązkowo Levi's i obowiązkowo vintage. Na stopach po raz kolejny cieliste mule na złotej kaczuszce od Vandy Novak, które znowu stylizacji nadają nieoczywistego i kobiecego charakteru. Całość zamyka w klamrę skórzana czarna torebka mojego projektu i ulubione czarne okulary lewe. Druga skóra. Skóra, w której żyję. Mocnym punktem stylizacji są motorowe skórzane spodnie, zresztą dobrze Ci znane z odcinka w Sopocie. Tym razem towarzyszyły podczas wieczornego towarzyskiego spotkania w galerii. Proste rozwiązania to wspólny element mojej berlińskiej walizki. Botki vintage Chanel, kupione w krakowskim vintage shopie, łapią w klamrę wyrazistą całość. Stylizację dopełnia ulubiony ostatnio t-shirt z Cosa. Czuję się za każdym razem inaczej. Każda z tych stylizacji spełnia inną rolę. W każdej czuję się inaczej, ale co najważniejsze też, w każdej czuję się sobą. I ta pewność siebie emanuje z wewnątrz. Jest to zawsze relacja inside, outside. Relacja naszej osobowości z ubraniami. Coś, co nas wyraża od środka, emanuje na zewnątrz. Jest to wspaniałe. I wspaniałe uczucie jest mieć właśnie tę świadomość.
Spódnica. Dopełniona lnianą koszulą, nonszalancko przywiązaną chustką i mulami od Toteme, które wyściela najdelikatniejsza skóra. Jest lekko, kobieco, wakacyjnie, ale też miejsko. Za chwilę znowu otworzymy atelier, ale zanim przechadzam się naszą ulubioną berlińską Fasanenstrasse. Zaglądam w okna domów aukcyjnych i sąsiadujących z nami galerii.
¿Verdad que sí?
Sí, como Marilyn Monroe, ¿no?
Es como, es perfecto. Sí, como Marilyn Monroe.
Como Marilyn Monroe.
Y le dices al chofer, por favor, un poco despacio, que si no, me salgo de la línea.
Sí, un poco despacio.
<laughs> Es perfecto.
Es mi tiempo ahora.
Es tu.
Vamos otra vez, vamos otra vez.
Ich habe ja mal
Okej, empezamos otra vez.
sagen,
Słuchajcie, nasza wypowiedź wcześniejsza się nie nagrała, więc może to i lepiej.
Tourismusdialog. Das ist so ein Format mit also Tourismus, Journalisten, Stadt, Hotellerie und so weiter.
Słuchajcie, zaczynamy. Jestem w salonie Brandona.
Das organisiert ein Freund von mir, ist jetzt, glaube ich, auch fast 80, ehemals also Journalist eigentlich aus der DDR, der pirscht und hat Metamorphose gemacht.
Brandon pochodzi z Ameryki Południowej, mieszka w Berlinie i dziś miałam prawdziwą przyjemność, oprócz tego, że się znamy prywatnie, również uczestniczyć w metamorfozie Żaka.
Und dann hieß es mit Renate Zellermeier,
I rozmawialiśmy sobie z Brandonem na temat fryzury jako formy ekspresji, bo w moim przekonaniu Brandon to nie tylko stylista włosów, ale to artysta.
mit ihrer Erfahrung Hotellerie und Tourismus. Sie war ja keine Hotellerie, aber ihre Familie Hotellerie. Und dann hieß, da war ein Buchautor mit da, der nicht der Autor, der, wie sagt man, der Lektor oder der es geschrieben hat, für sie.
Artysta, słuchajcie, całym sercem, całą swoją osobowością i to, w jaki sposób on pracuje.
Und der sollte das Interview führen.
Z pełną nonszalancją, z pełną gracją, z pełnym przekonaniem.
Und da haben sie gesagt, die Familie, nee, der soll das du das machen. Ich?
To jest wspaniale go obserwować, ale oddaję już, słuchajcie, głos Brandonowi.
Interview führen.
Mam nadzieję, że będę potrafiła go przetłumaczyć.
Und das war so voll, aber in Reihe untergebracht.
Brandon, vamos!
Ich habe sie noch mit einem neuen Rolls-Royce angefahren.
Hola. <laughs> Sí, mi nombre es Brandon, soy de Latinoamérica y estamos Hablando con Natalia, estamos uniendo nuestras ideas, nuestros conceptos.
Ja, habe ich einen Rolls-Royce bekommen als Sponsoring, 500.000 Euro
Y luego ella me ha preguntado que cuál es mi descripción con el cabello, con la personalidad, con la belleza que cada uno tenemos. Porque claro, cada uno tiene su personalidad, cada quien es como es. Y con nuestro look nos identificamos siempre como personas ante el público. Entonces yo también le he dicho a Natalia que el cabello es el factor muy importante en nosotros las personas, porque es lo que nos identifica. Nosotros somos como somos y nos demostramos ante el público, ante nuestros amigos, con nuestro look, no importa si es con la ropa, con el cabello, con la joyería que tenemos encima siempre, pero es algo muy bonito que lo podemos combinar siempre. Y para mí el cabello es algo muy importante. ¿Por qué? Porque es lo que te identifica a ti como persona, como ser humano. Ese feeling que te hace sexy, que te hace loca, que te hace volátil. Y para mí es algo muy bonito, es un tema muy, muy especial y que es algo que podemos jugar cada día.
Claro.
Y lo que les puedo recomendar es siempre que se cuiden mucho, que cuiden siempre su cabello, su piel, porque nosotros radiamos lo que somos.
Radiamos, ¿qué es radiamos? O vamos.
Radiamos es lo que las personas miran, lo que tú tienes en tu rostro, lo que tú tienes dentro, en tu corazón, sí, de radiación.
Radiamos. Ok. Radiamos, oh, claro que sí, radiamos. Radiación.
Exacto.
Ah, ya.
Y eso es muy importante. Y lo que les puedo decir es que nos cuidemos mucho el cabello, la piel, la ropa, todo. Seamos bonitos. Hay que invertir siempre en la belleza, porque es algo que nos identifica como personas y que nos hace mejor personas también.
Es verdad, es verdad.
Sí, completamente.
So, ahora me voy a <laughs> explicar, no sé si puedo, pero vamos a ver.
<laughs> A traducirlo.
Słuchajcie, więc wspaniale, chciałam powiedzieć, że wspaniale być w obecności Brandona, który tak bardzo intensywnie mówi o włosach, o fryzurze naszej, słuchajcie, jako formie ekspresji, ponieważ każdy z nas ma osobowość i tę osobowość możemy wyrazić poprzez ubrania, ale też poprzez fryzurę. I fryzura również nas gdzieś określa i nas podkreśla. Ja powiem tak, że Brandon jest artystą w swojej dziedzinie, absolutnym artystą w swojej dziedzinie. To, w jaki sposób pracuje z włosem, to jest niesamowite. I to jest prawda, co powiedział, żeby dbać o swoją skórę, dbać o swoje włosy, ponieważ wtedy no, będzie to z nas Świecić. Radiation. Si?
Sí, radiación.
Radiation. Tak, to będzie z nas emanować. Także słuchajcie, jest to ważne, a co ciekawe, zawsze kiedy pracuję stacjonarnie, w większości moich współprac zaczynam od stylizacji fryzur. To jest bardzo ważne, ponieważ słuchajcie, podkreślajmy naszą osobowość, ale podkreślajmy ją z fantastycznymi osobami, które mają serce, mają duszę, mają wizję i artyzm w sobie. Myślę, że to jest wspaniałe połączenie, które Brandon ma. Zapraszamy do Berlina.
Un placer.
Brandon, zapraszamy do Berlina, tak?
<laughs>
<laughs>
Ya.
Nos vemos en Berlin.
Nos vemos en Berlín.
No?
Chao.
Besitos.
Besos.
Ciao.